Robić rzeczy, które sprawiają nam radość. Zachować dobry humor w każdej sytuacji. Dać sobie czas na odpoczynek i regenerację po skończonej pracy. Codziennie podejmować nowe wyzwania. Szukać inspiracji w przeczytanych książkach i obejrzanych filmach. Otaczać się pozytywnymi ludźmi. Rozmawiać z nimi na inspirujące i rozwojowe tematy. Odkrywać nowe rzeczy lub jeździć w nowe miejsca. Jeździć na warsztaty i spotykać się z ludźmi, którzy mają podobne podejście do życia. Wykonywać swoją pracę najlepiej, jak potrafimy. Doceniać się za małe i duże sukcesy. Szukać nowych, ekscytujących zajęć. Ostatnio mój największy entuzjazm wywołuje oglądanie filmów na temat szeroko rozumianej fizyki kwantowej. Na YouTubie można znaleźć wiele kanałów o tej tematyce. Najfajniejsze jest to, że odkrycia z tej dziedziny nauki możemy wykorzystać do własnego rozwoju. Na przykład możemy stworzyć nową wizję własnej osoby i podążać za tą wizją. W tej wizji możemy cieszyć się życiem, jakiego pragniemy. W miarę praktyki możemy dodawać do niej nowe elementy. Żeby coś zamanifestować, możemy korzystać z różnych metod, a jest ich naprawdę wiele. Jedną z metod jest zmiana stanu kwantowego. Możemy w dowolnym momencie zmienić nasz stan, pod warunkiem, że się skupimy. Możemy wywołać w sobie uczucie entuzjazmu, wystarczy tylko, że o tym pomyślimy. Możemy przywołać w wyobraźni wszystkie momenty, kiedy odczuwaliśmy ten stan.